Nie mogę, kurwa.
Jakie gówno!
Kurwa, ty masz to robić tak, że wiesz, tak kurwa spokojnie. Nie że napierdalać jak ogień co chwilę.
No.
Ale czy ty, kurwa, rozumiesz, że ja nie umiem?
No to chuj bez ciebie.
Kurwa, to jest moja pierwsza piosenka w życiu.
Nie tylko twoja.
No właśnie.
Bo ty się kurek za bardzo pocisz na tym kurwa Reaperze.
Ale ty kurwo jebana, ja na...
Już ci kurwa pot po brzuchu leci.
It's Navid on fucking beat.
Nigdy nie włożę w kobietę. Spróbowałem raz facetem, bawiłem się serem za napletem. Byłem raz w Biedronce, zwaliłem konia se na łące.
Wyjebałem Ewie laczkiem, ona znowu klęka mi przed flaczkiem. Seba pokazuje swoje kule, zamieniłem jajko na cebulę.
Kuba bawił się moim fiutem, więc rzuciłem w tego chuja butem. Nawijam se tutaj rapsy, korek z mego fiuta gryzie tapsy. Ksawery stawia krzywo kroki, bo wiatr chwieje go na boki. Ksawery teraz opuszcza koparę, bo wcześniej przeruchał latarę.